Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Morrowinda. I tak jak mówiłem, awansowałem sobie na siódmy poziom, nie na ósmy, jeszcze nie na ósmy, zobaczymy. I wziąłem pięć punktów do siły, pięć punktów do inteligencji, pięć punktów do siły woli. Troszeczkę szczęście tutaj zaniechałem, dlatego że do siły umiejętności związane z siłą podniosły nam się o osiem punktów. Szkoda było, żal było nie wziąć po prostu, a już siłę prawie wymaksowaliśmy, bo do setki już niedaleko. Okej, no także mistycyzm, alchemia tutaj wchodziła w grę i przemiana. Jeżeli chodzi o levelowanie skilli, szkolenie się u kogoś. Dobra, to lecimy w takim razie do Sadrith Mora i stamtąd ym, statkiem do Dagonfell. Tam, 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 tam. Tutaj przez tą cesarską kaplicę.
Do you want something from me?
Nie chcę nic. Lepeciu. Hopsa. No i mamy. Jest ciemno. O, widać te księżyce.
Yes.
Jesteśmy w Sadrith Morach. Tutaj ciekawe, ciekawe zobaczycie zabudowania.
Any time now.
Mianowicie ludzie mieszkają w takich grzybach. O, patrzcie. Ludzie mieszkają w takich grzybach. Ciekawe, kto to wymyślał w ogóle. Patrzcie.
Yes. Annoying Outlanders.
Telwański strażnik dwadzieścia pięć nas tylko lubi, dlatego że dla tych rodu Telwani, przeciwko rodowi Telwani robiliśmy parę zadań, także słyszeli o nas, że chyba raczej nie pałamy do nich jakąś sympatią, ani oni do nas tym bardziej. No ale nie będziemy się tym za bardzo przejmować, myślę. Idziemy na statek. Patrzcie, taki ogromny grzyb. Idziemy na statek do Dagonfell, a z Dagonfell już będzie blisko do tego całego Mzuleft, tylko że problem jest w tym Mzuleft, uwierzcie mi. Tam będzie przerąbane. Taki spoiler już, ale to zaraz się przekonacie. Dagonfell, proszę bardzo, za czterdzieści siedem chyba tam sztuk złota. Będzie trzeba w końcu ogarnąć ekwipunek, ten, który tam gdzieś tam w skrzyniach nam zalega, żebyśmy to wszystko posprzedawali. Eee, temu, temu, o którym wam mówiłem, Młokosowi z Kaldery, to jest taki specyficzny sprzedawca, kupiec, handlarz, o, może tak, który ma bardzo dużą ilość złota i oferuje nam za towary dokładnie tyle, ile one są warte. Dobra. Czy ja tu spadnę bardzo? Nie spadłem bardzo. Tutaj też nie, super. Nie straciłem zbyt wiele życia. A co tu robi ten pędrak? Już mnie chciał, kurde, skubaniec uciopić, udziabać. Yy, przepraszam. Yy, doskonała mikstura cienia. Kameleon, przywrócenie kondycji duże. Klasyczne przywrócenie, małe przywrócenie zdrowia. Nie mamy jakieś małe przywrócenie kondycji?
O, klasyczne przywrócenie kondycji. Ka- kondycję bym sobie mógł przywrócić, to na pewno. Przy okazji po, zrobimy sobie skrót do, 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 do miksturki. Klasyczne przywrócenie zdrowia. Ok, pod jedynką. Tutaj wchodzimy do Mzuleft. I tak, za, pod, podświetlę wam troszeczkę obraz, żebyście więcej widzieli. Także gama. I ja przepraszam bardzo, ale sobie tutaj zapiszę, bo nie chcę tego powtarzać jakoś tam bardzo, bardzo w tył. E, wiecie dlaczego? Ano dlatego, że tutaj będziemy mieć naprawdę duży, duży problem z zabiciem tych brzydali, którzy tutaj są. Dobra. Od razu lecimy z adrenaliną. Od razu lecimy z adrenaliną, dlatego że ci orkowie o, nie są zbyt skorzy do rozmowy. No dajesz, dajesz, dajesz go. Nie są zbyt skorzy do rozmowy, uwierzcie mi. Okej, lecimy dalej.
Die with honor, coward!
Od razu sobie pijemy jakąś miksturkę. Wypiłem jedną niepotrzebnie.
You will die here!
Kurna, skubana. Bardzo twarda.
Will bring me great honor.
Jak nam się skończy adrenalina, to będziemy mieć bardzo dużo, bardzo, bardzo przerąbane, uwierzcie mi. No, bij go, kurde. Póki nam się adrenalina nie skończy, super. O, fuck, skończyła nam się adrenalina. O, o. Jak ja to zrobiłem? O, moje okienko z ekwipunkiem. Gdzie jest moje okienko z ekwipunkiem? O, jest, super. No, zabij go, proszę cię.
I will kill you quickly.
Nie. Tylko nie powalenie, tylko nie powalenie. No kurde, bij go. No nie wierzę, jest. Uff. Padł. Ile tych, tych miksturek zużyliśmy? Klasyczne przywrócenie zdrowia trzy. Dobra. O, było blisko.
Ach. Kamień serca. Zwiększa się wytrzymałość pięć do dwudziestu punktów przez trzydzieści sekund na siebie. Klucz do Mzuleft i orkowy kirys. Nagolenniki średnie, orkowe buty średnie. Bardzo duża wartość tego wszystkiego. Weźmy, no, usuńmy z jego zwłoki. Weźmy wszystko od niego. Na szczęście udało nam się w miarę go tutaj y, zabić jeszcze z adrenaliną włączoną. Jakbyśmy nie mieli tej adrenaliny włączonej, to uwierzcie, byśmy mieli naprawdę przerąbane. Dobra, tutaj sztuki złota, misa, nędzny klejnot duszy też weźmiemy. Papier, doskonałe przywrócenie zwinności, butelka, dzbanek, sztuki złota. Także ten. A teraz będziemy szukać tego, co chcemy. Oczywiście jeszcze w jednym miejscu są przeciwnicy. Zaraz to sprawdzałem, sprawdzałem. E, jeszcze w jednym miejscu są przeciwnicy, ale tam może sobie przyzwiemy bóstwo. Mm, to jest słabe. To jest ok. Dobra, zostawmy ją tutaj tak na wprost. O kurczę. Źle zrobiłem. Ej, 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 ej. No nic, potrenujemy sobie na tym drugim. To jest zabezpieczone pułapką, bo to otworzyliśmy za pomocą klucza, który tam znaleźliśmy przy tym ziomku. Ale ja bym chciał sobie tutaj podszkolić oczywiście zabezpieczenia. Jak widzicie, możemy tutaj otworzyć drugą część tych drzwi. Najpierw rozbroić pułapkę. O, pułapka rozbrojona. A teraz użyć jakiegoś wytrycha, ale chyba amatorski tutaj na czterdziestkę nie będzie. Trzeba będzie uczniowskiego użyć. Będzie trzeba kupić wytrychy za niedługo. Okej, udało się. Dobra, i teraz jest problem taki, że może zostawmy na razie te drzwi. Idźmy obadać tego gościa, który tutaj był. I on miał też topór, który jest dosyć wartościowy. Mm. Kirys. No, w stosunku do tej reszty, która tutaj jest, to może jednak nie będziemy brać. Tutaj mamy co? dwadzieścia, ciężar cztery. O, plany Skarabeusza Dwemerów i klucz do Mzuleft. Kurde, już mi się kończy... Mm, kończy mi się udźwig. Mamy dosyć duży problem. Tutaj mamy znowu drzwi zabezpieczone pułapką. Także musimy użyć amatorskiej sondy. Rozbrojona. Rozbrojona. I teraz uczniowski wytrych. Udane. No jedziesz, jedziesz z koksem. Udane, okej. Dobra, teraz tak, wracamy do mojego mieczyka laserowego.
Ech, nie da się. Dobra. Mm, zapiszę sobie. Pozwolicie, że sobie zapiszę. Nadpiszę sobie to, co przed chwilą zapisałem. I teraz przyzwiemy sobie bóstwo. Mm, przyzwiemy sobie bóstwo. Mm, zwój, zwój przywołania bóstwa. Złotego bóstwa. Gdzie to jest? Mm, przywołanie złotego bóstwa. To on trwa przez sześćdziesiąt sekund. Masz tutaj takiego brzydala. Ej, nie wiem, czy zauważyłaś, ale to mnie bije. O, fuck. O nie.
While you can.
Głupie bóstwo. Czy wy... Co za głupie... Przywołaniec głupi, głupi głupek. Co za kretyn. Po prostu przywołuję go specjalnie, żeby mi pomógł. To nie, to on będzie patrzył. O, leję go, ale śmieszne, ho, ho, ho. Złote bóstwo, kurna. To miał mi pomóc. Co za frajerzynda. Gdzie się to pojawiło, gówno?
You are a fool to fight me.
No, no, teraz lej tego, no, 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 no. No lej się z tym bóstwem, a nie ze mną, głupia babo ogrowa. Ała! Fuck! Ała! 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 Nie mnie, kurna. No właśnie, chodź, chodź. Chodź dalej.
You will bring me great honor.
Nie bij! Nie bij! Ej, bóstwo! Kurna, nie mogę się ruszyć, what the fuck? Bóstwo! Nie no, spoko, nie. Fajnie, że mi pomagasz. Pff. Lajtowo. Dzięki. Dzięki, naprawdę, jestem wdzięczny. Super. Super. Mhm. Jesteś tak pomocna jak... Uah. Stalowa laska, to mi raczej potrzebne nie będzie. Zwykła szata, mikstura szczęścia głupca. Interwencja Almsivi. No okej. Dobra, tutaj mamy te koła zębate. One są dosyć ciężkie, a teraz cokolwiek byśmy nie podnieśli, to będziemy raczej mm, przeciążeni. Amatorska sonda, bo widzę, że coś tutaj jest do rozbrojenia. Głupie bóstwo. Okej. Krasnoludzki Claymore. Długie ostrze dwuręczne, ciężar dwadzieścia siedem i dwemerowa moneta. O, to jak podniesiemy, to będziemy na bank przeciążeni. O kurde. No ale dobra, co my mamy? Krasnoludzki klejnot, Claymore, tak? Ale to jest dwuręczny, długie ostrze dwuręczne. Pewnie fajnie by wyglądało.
A to jest dwuręczne, kurde. Ale drogie jak smok. Kurde. Ajajajajajaj. I mam teraz dylemat. Karwasze, kurde. Mam to do posprzedawania nieźle. Ajajajajajajaj. No dobra, no to tego Claymora tutaj sobie odłożymy na razie. Sprawdzimy, co tutaj jeszcze jest ciekawego. Jajo czasu, wartość tysiąc. Wiecie co? To mi, to, to mi wygląda podejrzanie, dlatego że to ma ciężar cztery, wartość tysiąc. I ja może to zostawię tutaj, wiecie? Ja może tutaj to zostawię, bo to może być potrzebne do questa. I zapewne to jest potrzebne do questa. Więc nie będę tego ruszał z miejsca, żeby, żeby później po to móc wrócić po prostu jakoś. I tyle. To jest otwarte, tak? Ale ja sobie zapiszę, bo przez te, przez te bóstwa jestem tak poddenerwowany. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze jest, co może mnie zabić. Pewnie tak. Holy shit! Holy fucking holy crap. Oh fuck. Nie, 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 nie. Hmm, hmm. Bóstwo dajesz, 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 dajesz. Nie atakuj mnie, tylko bóstwo. Kurde, głupi ork. Chodź tutaj, te, bóstwo. Boże, jak to biega.
Your bones will be my dinner.
Ups, bóstwo, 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 bóstwo. Kryj mnie, kryj mnie. No. No, okej. Auć, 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 auć. Cofka, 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 cofka. Auć. Czemu ty się na mnie uwziąłeś, głupia pało? No bóstwo, weź go tam, kurde, jedź. Jakąś lancą wyszło, no nie wierzę. Okej. Oż ty, Holender, jasny. Jest tu coś? Oż ty, pytę, nic tutaj już nie ma. O, ciężko. Aha, tam jest ten niższy poziom. O, jajko, jajko, jajko. Ciężka skrzynia dwemerów, dwemerskie monety. Dweme, y, zdobiony dzban, dzbanek dwene, pa, zdobiony dzbanek dwemerów. Ale po to chyba będę musiał się tutaj pofatygować. Te bóstwo zniknęło. E, po to będę musiał się chyba pofatygować troszeczkę później. Co my tutaj, kurde, ile oni tutaj mają tych rzeczy. Takich dosyć wartościowych.
Szkoda, że nie mam tej mikstury oznaczenia, bo ja bym sobie tutaj przyszedł, po prostu wrócił, ale i tak chyba sobie, chyba sobie tutaj wrócę po to wszystko. Bo jak ja to podnoszę, to i tak... To i tak, yy, no jestem przeciążony. Cokolwiek bym nie podniósł, to jestem przeciążony. Dlatego to sobie, oni, oni sobie tutaj leżą spokojnie. Ja idę sobie wykonać questa do Gildii Magów e, i ja tutaj po nich wrócę. O, pędraczek. Dobra. A tymczasem... O Jezus, ale jest głośno. No i co? Uleczyliśmy się, uleczyliśmy się. Dobra, wypadałoby... No dobra, mam to gdzieś. Mm, zwój interwencji Almsivi. A interwencji boostów gdzie mam? Założony pewnie. Interwencji boost, dobra. Eee, pa, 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 cyk. Zobaczymy, gdzie nas przeniesie. Gdzie ja jestem? Ald'ruhn. No proszę.
Yes.
No proszę. No proszę. Ald'ruhn, tak? No tak. Giń? What the... A. Dobra. Spoko, spoko, poradziłem sobie. Like a, lightowo. Like a, like a boss. Yy, tylko teraz tak. A, co ja miałem zrobić? No tak. Zmniejszyć gamę, bo teraz już jest troszeczkę za jasno. Tak dziwnie, okej. Pam, pararam, pam, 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 pararam, hopsa, jep. Hehehe. Sam sobie robię krzywdę. E, dobra. Mm, Ald'ruhn to gdzieś tutaj. Akrobatyka wzrosła, super. Dobra, to może wejdźmy do środka. Nie tak jakoś przez mury. Okej, tutaj mamy łazika. A jest tutaj, dobra. A nie, zaraz, miałem chyba miksturę oznaczenia, nie miałem mikstury przeniesienia. Boże, ale jestem głupi. No jasne, że mam dwie mikstury oznaczenia. No, mniejsza. To tam się prze i tak przelecę gdzieś tam poza nagraniami, żeby już was tym nie męczyć. A po prostu ja sobie na tym zarobię, bo wypadałoby mieć trochę hajsu na szkolenie się dalsze, bo mamy bardzo mało w tym momencie pieniędzy, mamy dwa tysiące tylko, słabo, słabo. Okej, udało ci się odnaleźć jakieś plany Mzuleft? Czy masz już jakieś plany, których autorem był Dwemer? Jasne. Właśnie tego było mi potrzeba. Jako przywoływacz wiesz, że z pewnością, że była to doskonale wykonana praca. Jasne. Awansu pewnie nie, ale obowiązki. Podobno kopalnia jaj w Gnisis może potrzebować twojej pomocy. Tamtejsi górnicy natrafili na ruiny Bethamcz.
What? Oficjalna wersja jest taka, że kopalnia jaj w Gnisis została zamknięta z powodu zarazy. Mówił, mówi się jednak, że prawdziwą przyczyną było odkrycie przez górników ruin mm, Bethmacz. Bethmcz. Bethamcz? Kto wymyślał te nazwy? Podobno też znaleźli tam jakieś plany, w których e, powstanie musiał być zamieszany jakiś dwemer. Plany bardzo podobne do tych, które już wcześniej zdarzyło ci się mi dostarczyć. Przynieś mi wszy-, wszy-, wszystkie plany, jakie uda ci się znaleźć w tej kopalni jaj. Okej. Czy udało ci się znaleźć plany, e, dalsze plany? Eee, nie, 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 nie mam, nie mam chyba, nie? Mm, nie mam. Znam wszystkie pokusy, jakie mogą spotkać naukowca i uwierz mi, to nie czas na żarty. No, no jasne.
Well, I find myself in pleasant company.
Gnisis, tak? Dobra. Ja tutaj niestety... Hmm. Skrzynia. Do Gnisis, kurde. Hmm. Gnisis, Gnisis, Gnisis. Gdzie było Gnisis? Czy ja już byłem w Gnisis? Byłem w Gnisis. Super. Wejście do jaskini Koal. Aldvelotti. A co było w tym Aldvelotti? Mm, J. Misje. Górnicy w kopalni jaj w Gnisis. Okej. Ale dobra, zróbmy tak. Mm, przegląd. Czy ja mogę sobie założyć coś ciekawego? Średni, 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 średni. To też średni. Mm. Pa, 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 panie, panie, panie. Dwa tałki, dwa tałki. Dobra, polecimy sobie do tego kupca w kalderze. E, to wam pokażę, gdzie będę sobie sprzedawał... Mm, gdzie będę sobie sprzedawał rzeczy. Zaraz, jak się dostać było do kaldery? O, jest do kaldera Gildia Magów. No tak, przecież tam jest Gildia Magów.
Ah, greetings.
E, polecimy sobie do kaldery. Jesteśmy w kalderze.
May you find.
W kalderze byliśmy, pamiętacie? Odprowadzaliśmy tam taką panią, która dała nam te buty niewidzialnej szybkości. Ten ork nam dał jakiś tam diament i tak dalej. W kalderze jest pewien kupiec. Jest pewien kupiec, o którym mówiłem wam. E, mianowicie jest to, zaraz, gdzie on był? Lombard, nie. <clears throat> e, on jest młokosem. Posiadłość Gorak. O, chyba to, to było tu. On jest e, pełzaczem. Widzicie, tutaj macie jakąś taką rezydencję orków.
Fight well.
On jest, Boże, jakim pełzaczem? Boże, młokosem, zwanym pełzaczem. I teraz patrzcie, on nie ma żadnego nastawienia do nas. Pełzam. On nie ma żadnego nastawienia do nas, czyli tak jakby maksymalnie nas lubił. E, nie ma żadnej perswazji, możemy wziąć z nim handel.
E, I teraz patrzcie, że możemy... E, on ma pięć tysięcy sztuk złota. I teraz e, sprzedając mu jakiś przedmiot, na przykład dajmy na to taki orkowy topór bojowy, który, którego wartość jest dwa tysiące, on nam daje prawie dwa tysiące, naprawdę z małą różnicą. O, teraz praktycznie mamy prawie cztery tysiące, czyli skupuję mm, no, wszystko prawie po tej cenie, co, co jest warty dany przedmiot. I co? Zostało nam tysiąc, więc tego nie sprzedamy. Tego nie sprzedamy. Możemy mu sprzedać te monety. <clears throat> O, pięć tałków przekroczyliśmy. Ho, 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 ho. Hola, hola, kolego, oddawaj. Dawaj, o, o Jezus Maria, nie. Hmm. Albo zróbmy tak. Eee, dwemerowa moneta. Co coś ci jeszcze tutaj dorzucę z tej dwemerowej monety. Bo jedna taka pięćdziesiąt chyba, nie? Jak po jednej sprzedajemy, to wtedy on nam takie pięćdziesiąt daje za taką monetę. Okej. Okay. cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Eee, zaoferujmy. Dziękuję, odwiedź mnie jeszcze kiedyś. No i widzicie, w tym momencie e, zdobyliśmy siedem tysięcy, mm, znaczy mamy siedem tysięcy sztuk złota, prawie pięć tałków zdobyliśmy od niego. E, później można robić coś takiego, że jak na przykład nie będzie miał danych, e, danej, dan, danej sumy pieniędzy, to będziemy mogli od niego tak e, coś, coś mu sprzedać, a jak przekroczymy tą kwotę na przykład pięć tysięcy, bo coś będzie kosztowało więcej niż pięć tysięcy, będziemy mogli um, od niego coś wziąć, jakieś przedmioty i później mu sprzedać z kolei, nie?
There are many creatures beyond the cities.
Znowu. Czyli taki handel wymienny wtedy by był. E, dobra. Kameleon dwadzieścia do trzydziestu procent. To jest ten pierścień otoczenia, kurde, który dostaliśmy od cesarza. Eee, zastanawiam się, czy go sprzedać. On jest dosyć drogi, ale i tak na razie temu pełzaczowi musi się zregenerować, yy, zregenerować hajs. Także tutaj będziemy wbijać. Ej, bez kitu. Aha, okej. Spoko. Hmm, ale tyłek nie, niczego sobie, nie, jakby nie patrzeć. E, dobra. Tutaj mamy bardzo dużo takich małych rzeczy, które są dosyć sporo warte. Będziemy mogli mu je sprzedać. Plus jeszcze inne rzeczy, które mam gdzieś tam poodkładane w swoich skrytkach. Czy w Ald'ruhn, czy to w Balmorze. I tyle. Jak tam nasz poziom? dziesięć na dziesięć, czyli moglibyśmy wziąć kolejny poziom. Będę musiał to przemyśleć, jak rozłożyć te umiejętności. I przy okazji też będę musiał pomyśleć, mm, Jak zdobyć właśnie, to zdobędę w sumie to złoto od tego pełzacza. E, posprzedajemy mu te wszystkie rzeczy, wrócę się do Mzuleft, żeby pozbierać te mm, drogocenne przedmioty i będziemy mu tak sobie tutaj sprzedawać, nie? I tyle. Czy ja mogę w ogóle gdzieś tutaj zostawić w jakimś, jakimś, jakiejś skrzyni swoje rzeczy? Żeby tego nie, no, nie nosić?
Redguard.
Jest tu jakaś skrytka? <clears throat> Nie ma tu nic, kurde, będę musiał z tym dylać. No nic. Się ogarnie. Się ogarnie. I wtedy jak na przykład byśmy mieli oznaczenie i przeniesienie, to fajnie moglibyśmy na przykład poświęcić troszeczkę czasu na to, żeby posprzedawać i po przychodzić tutaj i sprzedawać te, temu pełzaczowi, no weź się odwal, pełzaczowi rzeczy.
Let's hear it.
No nic. Ja nie będę zaczynał może kolejnego zadania z tym, z tą kopalnią jaj, dlatego że no, czas już nam nie za bardzo nie pozwoli. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek. E... Zaczniemy sobie w kolejnym właśnie to zadanie, mianowicie z tą, z tą kopalnią jaj. Kolejnymi ruinami, które tam nam Edwina e, zleciła, żebyśmy przebadali. No nic. Dzięki za wasz czas. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. E, jeżeli tak, to zostawcie jakiś komentarz, zostawcie lajka i widzimy się w kolejnym materiale. Także dzięki za wasz czas. Na razie, pa pa!